Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Niedziela to oczywiście za żadną robotę się nie biorę, tylko długi spacer z Edziem po lesie. Nie jakiś bardzo długi, no bo niedziela, chętnie bym odespał te ostatnie kilka dni, ale trochę kilometrów trzeba zrobić, szczególnie że jest taka pogoda. Może dla mnie taka jesienna pogoda nie jest najprzyjemniejsza, ale dla Edzia to jest wymarzona. Poniżej dziesięciu stopni. Teraz nie pada, no to w sumie możemy pochodzić. To tak jak on lubi. Jak jest już piętnaście albo trochę więcej, to już mniej mu się chce, ale teraz można chodzić od rana do nocy, od nocy do rana i on się nie zmęczy, nie ma takiej opcji. Nawet jakbyśmy przeszli kilkanaście kilometrów, wrócili na podwórko, rzuci mu się piłeczkę, to biegnie pełnym sprintem. No. Taką pogodę to on lubi, no bo to jest pogoda właśnie na takie futro, jakie on ma. Ale dziś rano kolejna niepokojąca rzecz miała miejsce na bazie. Ostatnio trochę się dzieje takich niepokojących y, sytuacji, jak na przykład bocianek, który fisiuje z tym swoim spaniem, ale dzisiaj go obserwowałem. No, zachowuje się normalnie, lata, skacze, biega, nikt go nie przegania, za kurkami on się ugania, je pije, wszystko w porządku. Tylko czemu on tak kombinuje z tym spaniem? Bo zawsze było tak, że on miał stałe miejsce w kurniku, stałe miejsce na tej grzędzie i co najlepsze, teraz jak on nie śpi w tym miejscu, to to miejsce i tak nie jest zajęte, a kombinuje to w gnieździe, to gdzieś. Może któraś noga go trochę boli, może sobie gdzieś, nie wiem, paznokcia zadarł, chociaż ja tam nie widziałem takich rzeczy. Może jakiś odcisk mu się zrobił, ale też znowu nie widać, że mu niewygodnie na tej grzędzie siedzieć, że on tak kombinuje po tych gniazdach albo w rogu, ale w tym rogu to jest trochę niebezpieczne, bo wiadomo, kury w nocy nic nie widzą, a kaczki gęsi tam latają. Jak tam Balbin by na niego wszedł, ten by go dziobnął. Dużo nie potrzeba, a bocianek od Balbina to jest dziesięć razy mniejszy, dziesięć razy lżejszy. No muszę go obserwować. Zobaczymy, no będę go najwyżej wkładał na grzędę, bo jak go na grzędę zapakuję, to już tam sobie siedzi. Chociaż może mu trochę niewygodnie, takie miałem wrażenie wczoraj. Zresztą to było na filmie, jak on się trzyma na tej grzędzie. No trzyma się, ale jakoś tak, no nie wiem, trzeba obserwować po prostu i zobaczymy. Aha, to dzisiejsze wydarzenie niepokojące. Perełka nad ranem, no już tak rano prawie, wyszła z chałupy, niedługo potem przyszła i podrapana jak po jakiejś naprawdę konkretnej awanturze. Tutaj wam wrzucam zdjęcie, to już jest taka przetarta, jedno drugie ucho zadrapane, koło oka zadrapane, koło nosa zadrapane. Nie jakoś mocno, no wiecie, no tak jakby w róże wbiegła, powiedzmy. No ale już myślałem, że pewnie się potłukła ze żbikiem. No i tak już całą winę zwaliłem na żbika. Co to za łobuz i że będzie problem, jak on tak może tutaj perełkę ganiać. Ale patrzę na kamerę, a żbik smacznie śpi. No to już sobie myślę, No jak przed chwilą by była ta awantura, musiała być przed chwilą, bo te ślady były bardzo świeże, te kropelki nie były jeszcze rozmazane, które się gdzieś tam na uszach u perełki zbierały. No to tak by od razu poszedł i zasnął smacznie i cofnąłem nagrania i się nie nagrał w ogóle, czyli duże szanse, że rano on nigdzie nie chodził, bo jakby chodził, to pewnie czujka ruchu by się załączyła, chociaż nie zawsze ona się załączy. No mógł jakoś tak przejść, że się nie włączyła. Także muszę teraz obserwować, jak Żbik by zaszedł do domu albo Perełka do drewutni, to muszę patrzeć, jak ona na niego reaguje. Ale na Żbiku nie ma żadnych śladów. Znowu przypomniało mi się, że Żbik też był tak trochę podrapany. Ja wiem, z tydzień, dwa temu. Sobie myślę, może to jakiś inny kot. I też parę dni temu, jak wracałem skądś samochodem i było już ciemno, to przeleciał, chyba był czarny, taki spory kot przy samej bazie. Może to z nim takie awantury toczą. No niedobrze, jakby się miały lać między sobą, to najgorzej, a jak tylko tam obcego kota przeganiają, to pół biedy, ale to też daje do myślenia, czemu by Perełka miała obcego kota przeganiać, a ze Żbikiem się dogaduje, no może wiecie, nie śpią przytuleni ze sobą, ale się dogadują. Ale ostatnio mają miejsce rzeczy nie tylko niepokojące, ale też dające nadzieję na przyszłość. No i w przyszłym tygodniu jedziemy obejrzeć chałupę. Czekaj, Edziu, bo ten chojak trzeszczy aż, żeby nam na głowę nie spadł. Chodź, obejdziemy dookoła, gdzieś tutaj lasem. Pod takim to trochę strach przechodzić, bo on się w każdej chwili może obalić. To jakiś suchy chyba. Ale słychać, słychać, że strzela dalej, to się może położyć. Lepiej uważać na takie rzeczy. O czym to ja mówiłem? Aha, no jedziemy obejrzeć te podwórko na Lubelszczyznę. Podwórko siedem hektarów, dom, budyneczki jakieś gospodarcze ze zdjęć. Trochę widać, ale nie za dużo. Na miejscu będzie widać dużo więcej, ale naprawdę aż nieraz to nie mogę zasnąć, bo rozmyślam, ile to by dawało możliwości, jakie wybiegi dla zwierząt, jakie kury by mogły mieć w końcu zielony wybieg. Może gdzieś w sadzie, bo też jest tam chyba kawałek sadu. No naprawdę, jakby miały duży zielony wybieg, to to o co mi chodzi. Kaczki, gęsi, można jakieś oczko wodne duże sobie zrobić, bo dookoła tam widziałem dużo osób ma, czyli pewnie woda się trzyma, nawet nie trzeba by było folią wykładać, bo obok płynie strumyk. No masa, no podwórko by było, no by było bardzo daleka droga, żeby było, a już się coraz bardziej nakręcam, no ale jakby czy te, czy inne podobnej wielkości, czyli około siedmiu hektarów udało się nabyć, to podwórko by było dwadzieścia, dwadzieścia trzy razy większe niż jest teraz. To można naprawdę i jemusiom, i kaczkom, i gęsiom, i kurom, i każdemu robić bardzo, bardzo duże wybiegi.
Stawianie płotów mi w miarę idzie. Można też by kombinować, żeby jakąś siatką, może siatką i pastuch na przykład, żeby nic nie wchodziło. No ale no, na tym mi zależy, żeby one miały dużo miejsca, no bo ta szkoda, jak one tak chodzą cały czas po tej wydrapanej ziemi. U kaczek i gęsi, jeżeli by miały trochę więcej miejsca, to no i ziemia trochę lepsza, a tam dobre klasy ziemi, naprawdę dobre, gdzieś tam trzecie, czwarte, no to w porównaniu do tutaj moich piachów, szósta Z, no to przepaść jest. I u kaczek gęsi dosyć łatwo jest utrzymać zielony wybieg na trochę lepszej ziemi. Nie jeden taki już widziałem gdzieś u znajomych, no bo one skubią, nie wydrapują korzeni. A kury to naprawdę muszą mieć bardzo, bardzo dużo miejsca, żeby wszystkiego nie zrujnowały, ale wiecie, jak dużo miejsca można sobie przegradzać, można kombinować. A jakieś budynki już tam stoją, pewnie część można by było wykorzystać, no bo stąd zabrać te budki, co są, ciężka sprawa. No dla królików to by się dało, ale te większe to raczej nie, szczególnie, że już są obudowane. No masa pytań, odpowiedzi nie za dużo, no ale muszę pojechać zobaczyć. To pewnie w przyszłym tygodniu będzie jakiś gniot z Lubelszczyzny. Wątpię, że z tego podwórka, ale tam jest dużo, dużo ciekawych miejsc. Ja też bardzo lubię Lublin jako miasto, także coś tam sobie razem pozwiedzamy. O, pewnie wezmę drona, bo też fajnie by było zobaczyć to podwórko z lotu ptaka, jak się prezentuje i od razu widać, co jest dookoła. Jakieś dużo takich rzeczy niepokojących albo pokojących i na plus i na minus można odkryć właśnie patrząc na jakąś nieruchomość z powietrza. No, czas pokaże, ale naprawdę no, to mnie tak napawa optymizmem, nadzieją i tysiąc nowych pomysłów i dużo energii do działania, jakby to się udało. Logistycznie będzie to bardzo trudne, ale tak jak już mówiłem parę gniotów temu, ludzie to i żyrafy, i hipopotamy, i słonie przewożą, także emusie i kaczki i gęsi też się przewiezie. Myślę, że bez problemu. Co tam, Edziu, wywąchałeś? No, ktoś tu chodził chyba z pieskiem albo z jakimś innym zwierzakiem. No chodź, chodź. Edziu. O, ładnie, ładnie. Już się coraz rzadziej tak zapiera, bo jak jest z tyłu i się zaprze, a ja pociągnę za smycz, to on sobie obrożę ściąga, bo ma grubą szyję jak i głowę. A, no i w tym tygodniu ciągnik został już wyremontowany i przed chwilą spotkałem pana, który remontował ciągnik. No jestem super z tego zadowolony, naprawdę on odmłodniał o trzydzieści lat, jest łatwiejszy w obsłudze, chociaż i tak nie było źle, no ale teraz jakoś przyjemniej się jeździ, nie ma takiego objawu, czasami miał, że jak dużo gazu się dodawało, to czasami go troszkę przyduszało, te obroty mu spadały i wracały, a teraz jak są powymieniane wszystkie filtry, uzupełniony tam na przykład olej w tym filtrze powietrza, to, to zanikło. No pewnie gdzieś tam coś nie dochodziło, gdzieś może za mało powietrza, za mało paliwa dostawał, bo już filtry były stare. No te od powietrza to już były bardzo stare. Teraz wszystko nowe i naprawdę chodzi luks. No żeby nie przechwalić, bo ja mam świadomość, że ten ciągnik ma prawie pięćdziesiąt lat, siedemdziesiąty siódmy rok produkcji. Zdaję sobie sprawę, że w każdej chwili wszystko może się popsuć i nikogo nie powinno to dziwić, no bo wiadomo, tyle lat to te części są i wysłużone, i na pewno niektóre trochę pordzewiałe, chociaż jak na ten wiek sprzętu, to i tak jestem w szoku, że to wszystko tak i dobrze działa, i płynnie, i nie jest jakoś bardzo toporne w obsłudze. Myślałem, że to będzie dużo, dużo gorzej. No też tak po komentarzach dużo ludzi mi pisało, bo ja tam, wiecie, Władimircem to jeździłem wcześniej parę razy w życiu i to głównie za dzieciaka, no to też mi się tak kojarzyło, że jest ciężko, ciężko skręci-, skręcić, ciężko wcisnąć, nie wiem, sprzęgło, ciężko zmienić bieg, że to wszystko jest takie toporne, trzeba w to dużo siły wkładać. A w tym egzemplarzu w ogóle nie mam takiego odczucia, no wręcz bym powiedział, że wszystko chodzi prawie jak w Skodzie, czyli tak płynnie, bez problemu. No wiadomo, nie ma wspomagania na przykład, to ta kierownica nie chodzi tak leciutko, ale to głównie w miejscu, bo jak się już jedzie, no i nie na przykład ora, tylko tak jedzie po szosie, to chodzi leciutko, no. Nie ma problemu, naprawdę jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony tym sprzętem i może nawet dobrze, że się ta wajcha złamała, bo ta wajcha była tania, za cztery dychy kosztowała, jest druga wstawiona, dzięki temu te biegi lepiej wchodzą, no bo nie jest już spawana, kombinowana, tylko taka jak powinna być. No i przy okazji te wszystkie filtry oleje się wymieniło, nasmarowało różne rzeczy i teraz się nim jeździ dużo przyjemniej, no i też na zimowy odpoczynek. Myślę, że ten ciągnik jest już gotowy. A propos ciągnika, jak się jutro uda, bo jutro wiadomo, poniedziałek, muszę wszystkim wysprzątać, poogarniać, ale jakbym się za to zabrał od bladego świtu, to jest szansa, żebym się wyrobił, jeszcze pojechał na pole, dokończył oranie, to bym miał wszystkie roboty, yy, na polach zakończone i bym szybciutko coś pomyślał, żeby te maszyny jakoś zakonserwować, tam pług, brony, siewkę i poprzykrywać chociaż plandekami, żeby tak w deszczu, śniegu nie stały. Także takie plany na najbliższy tydzień. I jeszcze a propos planów, ale to <laughs> oczywiście nie na przyszły tydzień, tylko w dłuższej perspektywie, to ostatnio się troszeczkę wkręciłem w temat. Oglądam sobie filmy, czytam właśnie o stawach, żeby sobie na polu kiedyś zrobić. No to pewnie po przeprowadzce, jeżeli ona by się udała. I chociaż żeby był taki duży, żeby karpie się dało tam wpuścić i obok zrobić właśnie kacznik, gęśnik, tak żeby ta, te ptactwo wodne miało do niego stały dostęp, no to by była bajka, to by było idealnie i by można sobie było z wędeczką nad swoim stawem posiedzieć. No jest trochę ogłoszeń, że naprawdę nieraz duże stawy są na terenie posesji, nieraz na podwórku, czasami bardzo blisko domu i tutaj nie wiem, nie mam oczywiście doświadczenia, ale się zastanawiam, czy to nie jest problem potem z komarami na przykład, jak przyjdzie sezon letni, bo ostatnio widziałem takie ogłoszenie, że staw od domu to był tam No nie wiem, z dziesięć metrów może, coś takiego, bardzo blisko i wiadomo, do wody to i komary przylatują i pewnie by się mnożyły. Chociaż jakby tam kaczki gęsi puścił, to nie wiem, czy one tam nie tępią tych, tych różnych, yy, no, owadów, o. No nie wiem, nie wiem, no tak się głośno zastanawiam, ale troszeczkę się wkręciłem w ten temat, jakby się kiedyś udało jeszcze karpie hodować, no to bajka, bo ja karpie bardzo lubię. Oczywiście konsumować mi smakują, wiele osób nie lubi jeść karpi, a ja naprawdę bardzo, bardzo lubię. Jedna z moich ulubionych ryb, no ale ja lubię takie tłuste, tłuste ryby, jakiegoś halibuta nad morzem sobie zjeść, o, to świetna sprawa. No i karp wcale mi jakoś mułem nie pachnie. I teraz też jest taki czas, dosyć męczący psychicznie, szczerze wam powiem, że takie, wiecie, nie wiem, czy tu zostanę, nie wiem, czy się przeprowadzę, nie wiadomo, co tu robić, nie wiadomo, jak planować, nie wiadomo, jak planować podwórko, czy jakieś kolejne budowle, czy może już gdzieś indziej. No mam nadzieję, że to nie będzie trwało wieczność. No wiem, że to na pewno nie będzie, będzie trwało dłużej niż tydzień czy dwa, ale może coś by się znalazło. No wiadomo, no, największą barierą są pieniądze, no żeby się jakoś zmieścić w budżecie, a do tego, żeby była ziemia, no to naprawdę nie jest takie proste i wiadomo, co za tym idzie, jak jest trochę tej więcej ziemi, a mieścimy się w jakimś budżecie nie za dużym, no to te budynki są w gorszym stanie. Mi zależy, żeby było chociaż na tyle, żeby się dało mieszkać. Mieszkać i, no nie wiem, w zimę nie zamarznąć, po prostu o żadnych wygodach nie myślę, bo jeżeli już mam podejście takie, <laughs> bo jak już wspominałem nieraz, ja nie mam dwudziestu lat, a raczej zaraz będę miał czterdzieści, już chciałbym osiąść w miejscu docelowym i jakbym był ze świadomością, że już tam zostaję na amen, że tak powiem, to już można sobie robić pomału, nie trzeba wszystkiego od razu remontować. Pomalutku, pomalutku, czy się zrobi teraz, czy za rok, czy za pięć lat, to można pomału działać i już robić wszystko porządnie, na lata, żeby było. No i takich myśli mam teraz tysiąc. No, oby ten stan nie trwał wiecznie, bo jest dosyć męczący. I też mam na uwadze to, co bardzo często piszecie, że przeprowadzając się mogę się zapakować na nie lada minę, bo wiem, że jest ze sto czynników, jak nie więcej, które naprawdę mogą uprzykrzać, uprzykrzać bardzo życie. Edziu, nie z tej strony drzewa poszedłeś. O, dziękuję. No już coraz lepiej z tym mijaniem drzew. No ale jest tysiąc rzeczy, które mogą uprzykrzać życie, jak na przykład jakaś ferma na przykład w okolicy, niedobre zapachy, niedobre sąsiedztwo. Wiadomo, że ja szukam y, bez sąsiadów w najbliższej okolicy, no ale jakaś niedobra okolica, czy niebezpieczna, czy gdzieś się zdarzają kradzieże, czy jakieś wysokie natężenie ruchu w okolicy, czy jakieś plany budowy czegoś w okolicy. No jest bardzo dużo rzeczy, dużo rzeczy trzeba sprawdzać i nigdy nie ma stu procent pewności, że coś nie pójdzie nie tak, więc też to Będzie stres i wszystko się okaże najpewniej po paru miesiącach mieszkania albo i latach na nowym miejscu, o ile się uda. Także no, trzeba dokładnie, dokładnie sprawdzać wszystko, ale jestem bardziej pełny nadziei niż obaw. I już ostatnie parę zdań na temat przeprowadzki nowej bazy. Już nie będę Was póki co tym zanudzał, ale też tak chodzi mi po głowie, jakby trochę tych hektarów było, to można bardziej na poważnie podejść do jakiegoś rolnictwa, czy uprawy, czy hodowli, jeszcze jakby klasy ziemi były większe. No mam ten niesamowity komfort, że no utrzymuję się z tych moich wypocin, które nagrywam do internetu, dlatego z uprawą na przykład mógłbym sobie kombinować, mógłbym ryzykować, bo jak, jeżeli coś by się okazało, że nie przynosi dochodu, no to raczej nie umrę z głodu, no bo wiadomo, rolnictwo to póki co u mnie to są figle i psoty raczej, a nie sposób na zarobek. Dlatego jakby coś poszło nie tak, nie byłoby tragedii, a jest szansa, że coś by poszło dobrze i że w czymś, w jakiejś uprawie bym się odnalazł. Z hodowlą trochę inaczej, bo no już mam podejście takie, że jak jakieś nowe zwierzęta, jak jakaś większa hodowla, to najpierw stworzyć wszystkie warunki, dobrze się o tym nauczyć i dopiero zaczynać i ze zwierzętami nie eksperymentować, no bo po prostu to są żywe stworzenia, żeby im nie, nie przysporzyć cierpienia. Także, także chodzi mi to po głowie, na pewno bardzo dużo nauki przede mną, ale może, może na jeszcze paru hektarach jest ciągnik, są podstawowe jakieś maszyny rolnicze, już niedużo muszę dokupić, bo przydałaby się jeszcze tylko talerzówka i siewnik, ale jak patrzyłem, te ceny nie są jakoś ogromne do ogarnięcia i myślę, że takie siedem hektarów to nawet tym starym Władimircem, o ile odpukać by się nie psuł, dałoby radę to obrobić, może nawet trochę jakichś warzyw czy innych krzewów owocowych. Można myśleć, no ale to najpierw musi być ziemia, żeby było o czym myśleć. I już jesteśmy na bazie. W samą porę, jakieś półtora godzinki, będą mogły sobie kurki polatać po zielonce. To zaraz je wypuszczę, tylko Edziowi uszykuję obiad, a sam, no cóż, będę się lenił. Niedziela, może sobie coś obejrzę. O, ziemię obiecaną miałem sobie obejrzeć, już planuję chyba od miesiąca, jakoś nie mogę znaleźć czasu, bo jakiś czas temu, w sumie niedawno, oglądałem Chłopów tych Reymonta, serial i przyznam wam się szczerze, że w szkole nie czytałem nic Reymonta. Nie wiem, jakoś mnie ominęły te lektury, czy jakieś streszczenie może kiedyś i nic z tego nie pamiętałem i żałuję, bo tak mi się te chłopy, chłop, chłopi w sensie serial, podobały, że no ziemia obiecana teraz na mnie czeka i może sobie przeczytam yy, książkę, tylko na razie to czekają na mnie książki Sergiusza Piaseckiego, bo ten Kochanek Wielkiej Białej Niedźwiedzicy zawsze mi się myli. To kiedyś przeczytałem i super książka i ostatnio od Uli dostałem w prezencie inne jego książki, także teraz to będzie na tapecie, ale jak je już przeczytam, to chyba Reymonta trzeba będzie poczytać, bo no serial genialny dla mnie. Perełka, opowiedz nam ładnie, kto cię tak urządził. Widzieliście tutaj na nosie jaką ma kropkę? Dobrze, że oczy całe, koło oka też ma taką kropkę i na uszach. Perełka, z kim to była bójka? Mam nadzieję, że nie ze Żbikiem. Ale chyba nie, bo tam idzie w jego stronę. Bez oporów raczej. Obiad podany, to towarzystwo można wypuszczać. No lećcie, lećcie. A ja tak patrzę po sobie, że się bardzo ładnie wystroiłem na niedzielę, ale wiecie, trzeba było się przebrać. Trochę rzeczy porobić drobnych na podwórku, ale to nie w niedzielnych portkach i ubraniu. A na dzisiaj to wszystko. Ja się z wami żegnam i zapraszam na jutro na siódmą rano. Jutro porządki, jak się uda, to dokończę orać pole. Na razie, cześć! I bocianek wygląda normalnie i lata normalnie i nie widzę, żeby kulał, ani nic, nawet specjalnie za nim trochę pójdę, chociaż on mnie to się mało boi. Bocianku, czekaj, zaraz ci tu sypnę o słonecznika. A może i się trochę boi tego białego koguta? Może tak, bo się tak odsunął. No nie wiem, trzeba obserwować.